Urodził się w Lublinie w 1953 roku. Ukończył studia na Wydziale Górniczym Politechniki Wrocławskiej. Pracował w kopalni odkrywkowej węgla brunatnego i podziemnej kopalni miedzi. Debiutował w 1978 roku w piśmie Politechniki Wrocławskiej Sigma.
My staraliśmy się tę pańską wrażliwość poznać oraz zgłębić ów sposób ujęcia naszych czasów. W tym celu zapoznaliśmy się z częścią pańskiej twórczości, wierszami oraz felietonami, a one zainspirowały nas do interesujących rozmów podczas lekcji. Przyznajemy, że interpretacja pana tekstów była dla nas nie lada wyzwaniem, bo przecież dzielą nas różnica pokoleń i doświadczenia.
Czas zatem poświęcony na czytanie pana wierszy stał się inspiracją do rozmów, m.in. o wartościach, historii, teraźniejszości, światopoglądzie, patriotyzmie i estetyce. Dziś chcielibyśmy tę rozmowę kontynuować, ale już z panem udziałem, jako eksperta. Zapraszamy do rozmowy.
Bo pisanie wierszy jest, tak jak ja to cały czas myślę, jest łączenie swojego ego, czyli tego strony świadomej, z podświadomością, której nie znamy, a którą próbujemy okiełznać.
Poeta. Z jaką łatwością uwierzyłem w jego oceny. Rozbijały się jego słowa we mnie. Zasypiałem z nimi i budziłem się o świcie. Wciąż pisząc, próbowałem wydobyć z głębin tajemnicę kamienia, ale okazała się rozkruszonym pyłem.
Na zewnątrz i nagle się okazuje, że ktoś nie rozumie tego świata i zaczyna mówić jak gdyby innymi przykazaniami niż przykazania twojej poezji. No i wtedy się
Świecie nasz, świecie nasz, chcę żyć z Tobą w zgodzie, z blaskiem Twym, siłą Twą, co mi dasz, odpowiedz. Świecie nasz, daj nam, daj nam wreszcie zgodę, spokój daj, zgubę weź, zabierz ją, odprowadź.
I pochylimy się tak samo nad tą dobrą i złą, łącząc dzień z jasnością. I nagle zaczniemy się rozumieć i sobie pomagać, przebaczać i nie mieć żalu, przyjmować w gości i prosić, żeby zostali na dłużej.
A już wie, że w finale przybędzie na ostatnim miejscu. Dziecko nowego wieku z nogami zabetonowanymi w poprzednim.
trudna, bo kulturą zawiadują politycy, nie? A oni nie uwrażliwiają na dobro i piękno. Biedni są cyniczni. Bogaci są ostrożni i oddaleni. Gdyby się tak udało tak wyrównać pomiędzy tymi, tak jak połączyć naczyniem, tak jak naczynie połączone te dwa stany, no może by ten robak troszkę inaczej działał.
Czy człowiek jest dobry z natury?
Człowiek ma dwie natury.
Tą zewnętrzną, która każe mu wymyślić 10 przykazań. Bo załóżmy, że to jest jak gdyby myśl człowieka, bo człowiek broni się przed tym, żeby czuć się jakoś bezpiecznie, nie? A jednocześnie w nim jest ta natura, która powoduje, że człowiek jest w stanie to wzajemnie się mordować.
Kolejka ta stoi. Po szarość, po szarość, po szarość. Na co w kolejce tej czekasz? Na starość, na starość, na starość. Co kupisz, gdy dojdziesz? Zmęczenie, zmęczenie, zmęczenie. Co przyniesiesz do domu? Kamienne zwątpienie, zwątpienie. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj. Kiedyś te kamienie drgną i polecą jak lawina. Przez noc, przez noc, przez noc. Ale zapotrzebowanie na niewolników jest wieczne. Od zawsze kupowano ludzi. Zmieniały się tylko formy płatności. Żeby złoto błyszczało na dachach kilku kamienic, muszą istnieć niewolnicy. Niewolnik doskonały to niewolnik kupiony piwem i ciepłą
Pierworodnego. A przecież, tak jak oni, nagi stoi wciąż przed owocem poznania, zastanawiając się, jak żyć. Nie było innego rozwiązania. Jeżeli nie Adam, to Kain albo Abel skosztowałby jabłka.
To pisanie, te wiersze, które żeście wybrali, które mnie tak trochę zaskakują, bo ja ich dawno do nich nie wracałem. I są to wiersze pisane pod wpływem Herberta. Herbert jest dla mnie takim największym polskim poetą, znaczy najbardziej na mnie oddziałujący, jego sposób postrzegania świata.
Ale zawsze warto pamiętać, że kiedy pozbawi się większości ludzi bezpieczeństwa, zawsze kończy się to rewolucją. A rewolucje nigdy nie są dobre. Chcę wierzyć, że wielu polityków chyba zrozumiało, że żadna władza nie powinna zapominać o tym, że gdy przekroczy się pewną masę krytyczną, polityka obraca się przeciwko rządzącym.
<clears throat> Mógłby zrobić, żeby to wszystko było lepsze. Teraz jest taki konkurs literacki, napisałem opowiadanie na 30 stron o utopii, czyli o tej utopii zaczyna mówić. Są pewne środowiska, poszukuje się pisarzy, którzy jak gdyby poprzez utopię uświadomią nam pewne możliwości, jakie posiadamy jako ludzie. I ten tytuł tego opowiadania: Wszyscy jesteśmy wyspą, bo wszyscy wyszliśmy z wody.
Niech tam w górze oprawcy rozmawiają z ofiarami. Mają sobie tak wiele do wyjaśnienia.
Lubię patrzeć w dal i milczeć wiersze. Wiem, że gdy zaczynamy rozmawiać, języki tak łatwo przemieniają się w miecze. Jest jeszcze tyle pięknych miejsc, gdzie nie stoją krzyże ani pomniki.
W tej chwili, kiedy nie mamy wojny, może patriotyzm właśnie powinien być właśnie formą dopominania się o prawdę, a prawda jest niczym innym jak mądrością.
Wspominamy Twój pobyt tutaj w szkole bardzo dobrze, z wielkim rozrzewnieniem. Niestety nie mamy teraz kawiarenki, a za Twoich czasów mogliśmy się najeść, napić, pogadać. Było zupełnie inaczej. Andrzej traktował swoją pracę jak misję. Za cel stawiał sobie nakarmienie głodnych uczniów, a nie zrobienie interesu.
Świetne pamiętam jego dania, które robił z dużą ilością kukurydzy, takie sałatki warzywne z majonezem albo z jogurtem, trochę wersja bardziej odchudzeniowa. Świetnie robił desery, to znaczy galaretkę z bitą śmietaną w sprayu, świetnie to wychodziło. Pamiętam, że z panem profesorem Szałkowskim żeśmy tutaj często przychodzili na taki deserek sobie w czasie przerwy. Ale najważniejszą rzeczą pana Andrzeja to chyba było co innego. Pan Andrzej był świetnym rozmówcą, kompanem w tej szkole, takim prawdziwym psychologiem, którego wtedy w szkole nie było. Dodatkowo powiem, że jak na kawiarenkę to było coś nietypowego. Mianowicie pan Andrzej miał swoich zaufanych ludzi wśród uczniów, którzy tutaj pomagali mu, w wolnym czasie oczywiście, tę kawiarenkę prowadzić, obsługiwali tu uczniów, nauczycieli. Wyglądało to świetnie. Naprawdę to miejsce było takim sercem szkoły, które zawsze można było się komuś wyspowiadać, opowiedzieć o swoich problemach. Pan Andrzej zawsze jak dobry psycholog doradził.
Raczej mam takie wspomnienia ciepłe o panu Andrzeju, ponieważ kiedy przyszłam tutaj do szkoły ponad 20 lat temu, kawiarenka znajdowała się w sali numer 9, tam na dole. Jak się do niej wchodziło, to właściwie jakby się przestępowało próg domu, bo zawsze można było herbatę wypić, porozmawiać o wszystkim. I zwierzałyśmy się panu Andrzejowi, a pan Andrzej słuchał, doradzał, ale w takim ciepłym tonie. A jak wychodziłam ze szkoły, kawiarenka była w miejscu, gdzie obecnie są panie sprzątaczki. Troszeczkę mniejsza, ale tak samo miło, sympatycznie, gorące kubki, Pyszna bułka z kukurydzą, której chyba nigdzie więcej nie można zjeść i gorąca czekolada. Także żałujcie, że wy nie możecie doświadczyć tego, co my mogliśmy doświadczać.
3, 4.